Witam wszystkich na kanale. Dzisiaj, tak jak w tytule, siejemy. Co będziemy siać? Siać będziemy na pewno pszenicę na dwóch małych polach. To będą pola numer pięć i sześć. Na czterdzieści jeden jeszcze nie wiem, co będzie. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć na pewno kukurydza. trzynaście, czternaście. Hmm. Może rzepak. Zobaczymy. Na razie trzeba pojechać maszynami. New Holland dzisiaj będzie siał, a w sumie sadził horszem, a Claas jak zwykle Terminatorem. Także najpierw pojedziemy New Hollanda puścić na tamte pola, żeby już jechał. Ok. Jak widać, zbiornik jest pusty, to podjedziemy tutaj do nas i uzupełnimy nasiona i nawóz. Pracownik będzie jechał na automatycznym zakupie nasion i nawozu. Z tego względu, że tam jest, są bardzo duże pola i trzeba by było się wracać, żeby to uzupełnić, a tak będzie sobie po prostu jechał bezproblemowo. Okej, to lecimy. O, już się zahaczył. Standardowo.
Przejedzie? Przejedzie. Trochę tego siana je, siania jest, więc czasu dużo na to zajdzie. Jeżeli chodzi o wypróżnianie tego siana, które robiłem na ostatnim odcinku, to w końcu się udało. Po zakończeniu odcinka to jeszcze trwało chyba z piętnaście minut, dobre. Ale tą ostatnią przyczepę udało się bezproblemowo wypróżnić, choć też nie za szybko. Czyli tymi czterema przyczepami dużymi da się to zrobić, tylko w trochę dłuższym czasie. To jest pierwsze pole, które będziemy zasiewać. Pole numer dwadzieścia cztery. Cały ten słonecznik, to cała ta kukurydza, która tu zostanie zasiana, idzie oczywiście na sieczkę do kiszonki. Tak się zastanawiam, czy on tutaj... Nie, obróci się tutaj bez problemu. Tylko na końcach pojedziemy, przypilnujemy go, żeby on później tu w krzaki nie wjechał. A my zaraz bierzemy klasa i lecimy robić resztę.
Ile wyszło nam tego siana? Siana z tamtego pola wyszło trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy czterdzieści trzy litry. O, czyli sporo. Dwa razy byśmy obkosili siano, to jeszcze by, to, to pole to jeszcze by zostało. I muszę się zastanowić, które pole jeszcze zostanie zasiane topolą energetyczną, yy, a które trzciną cukrową, bo to też chcę robić dla urozmaicenia. Dobra, pojedziemy na drugą stronę. Zrobimy ten kawałek na drugiej stronie i lecimy do Claasa. No dobra, i on niech sobie tutaj leci. To jest pole numer dwadzieścia cztery. I później siejemy pole numer dwadzieścia pięć, też kukurydzą. O, to jeszcze dwadzieścia trzy i dwadzieścia dwa nam zostały. Tak, to też jest do, za-, też jest do zasiania. czterdzieści jeden też. No, także jest co robić. Dobra. Przenosimy się. To jest mój taki samochód na zakupy. siedem trzy litra. Więcej stoi niż jeździ. No ale to z wiadomych względów. Tutaj chłopaki pokończyli orkę. Odpoczywają i czekają na mycie. A my bierzemy Claasa, bierzemy Terminatora i lecimy.
Dobra, podczepimy sobie go. Obrócimy się kamerę, kabiną. I chyba zaczniemy od tych małych pól. Obsiejemy je tą pszenicą. Jak to się zmieniało, to dobrze jest. Trawa, pszenica. Pszenica będzie dla kur. O, tu włączone. Pszenica będzie dla kur. Także jak pszenicę zbierzemy, to kupimy kury, niech już sobie tam chodzą. Tędy chyba raczej nie przejedziemy przez tą bramkę małą. Wjedziemy na to pole od ulicy. O, leci. Leci wariat. Żeby nas nie zahaczył przypadkiem gdzieś tam. Bo oni tak potrafią. Dobra, tędy wjeżdżamy. No, pole jest gotowe do siania. Rozkładamy maszynę i lecimy. Tutaj to pójdzie szybko.
Wszystkiego na pewno na odcinku dzisiaj nie zasieję. Część pól na pewno zostanie na następny dzień, żeby to nie było tak, że wszystko w jeden dzień urośnie i później będzie ciśnienie, żeby to szybko zebrać. Jak gdzieś tam kawałek zostanie, to tam nic się nie stanie. Dużo czasu na pewno zajdzie przy koszeniu tego słonecznika. Znaczy się kukurydzy. Co mi ten słonecznik dzisiaj tak... Cały czas myślę o tym słoneczniku, nie wiem czemu. No, a w ostatnim odcinku wspominałem o tym, że prawdopodobnie ten Silo Combine Krone zostanie zamieniony jednak na Claasa Jaguara. Yy, I tak zostało zrobione. Tylko budżet nie pozwolił tego Jaguara kupić, I po sprzedaży tego Krone ten Jaguar po prostu został wypożyczony. Także Jaguar stoi w garażu. Jest to oczywiście dodatkowy koszt dla gospodarstwa dzienny, a w przypadku używania go dodatkowo trzeba zapłacić za każdą motogodzinę użytkowania. Ale ja to biorę taki, takie koszty. Sobie tłumaczę tym, że to taki jest, powiedzmy, leasing albo wynajem maszyny. I takie koszty też są potrzebne. Bo kto teraz takiego Jaguara by sobie kupił za gotóweczkę? I tu też pszenica. Za kronę chyba dostaliśmy trzysta.